Dobra, kochani, zaczynam o polityce. To jest dosyć ciekawy temat, bo polityka rządzi się bardzo ciekawym prawem. Nie ma zasad. To, jeżeli polityk mówi, że działa zgodnie z zasadami, kłamie. Walka polityczna była, jest i będzie. Jeżeli warto o coś walczyć, tym bardziej warto walczyć nieuczciwie. To jest pierwsza zasada polityka. Kłamać, naginać, oszukiwać po to, aby zdobyć elektorat. To jest najważniejsze. Pamiętaj, że najważniejszą rzeczą to nie należy bez potrzeby politycznej kłamać, oszukiwać i kraść. Czyli jeżeli nie mam w tym interesu politycznego, tego nie robię. Ale jeżeli pojawia się interes polityczny, niestety jest to rzecz konieczna. Szczera odpowiedź może przysporzyć tylko problemów. Niestety politycy nie mogą być szczerzy, ponieważ sami nie kreują siebie, to w jaki sposób myślą, tylko mamy do czynienia jak grupy trzymające władzę. Są osoby, które finansują polityką kampanie wyborcze, które sprawiają, że jeżeli ktoś lubi i chce być na świeczniku, no otrzymuje taką szansę w zamian za korzyść dla pewnej grupy, dla pewnego lobby. Fakty, aczkolwiek interesujące, są bez znaczenia. Nie jest ważna prawda. Ważne jest to, w jaki sposób przedstawicie fakt. Fakt przedstawiony z kilku stron może sugerować coś zupełnie innego. Nie liczą się dowody, liczy się tylko to, w jaki sposób przedstawicie na swoją korzyść fakty. Prawda jest zmienna. I to jest niestety kontynuacja faktu. Fakt jest prawdą obiektywną, subiektywną. Obiektywną, jeżeli mówimy o czymś z boku, ale subiektywną w zależności od tego, z której strony na to patrzymy. Jeżeli spojrzymy na prawdę od tyłu i zobaczymy całą scenę, zupełnie inaczej może ta prawda wyglądać niż ta, która jest od przodu, ta, którą nam się pokazuje. Mamy tutaj taki trochę teatr, czyli pokazując jedno, sprawiamy, że pokazujemy tylko to, co chcemy, żeby ktoś zobaczył. I uwaga, kluczowe, obietnica nie jest gwarancją. Możemy obiecywać wszystko. Jeżeli ja startowałbym na osobę, która będzie pełnić funkcję publiczną, na pewno obiecywałbym co najmniej kosmodrom i zawłaszczenie Marsa przez Polskę. I obiecuję Polakom Że będę obiecywał.